Bo już <laughs> wykopał 5 zł i ucieka, ucieka. Zabrał mi i ucieka. <laughs> Podzielę się z tobą. Ty kopałeś, ja szukam, dobra. Tak jak obiecałem, słuchajcie, tak się też stało. Wykopki późnym po południu, wieczorem właściwie. Dzisiaj z synem. Synem, wyjątkowo z synem dzisiaj kopiemy. Na razie mamy taką jedną złotówkę, jednego kapsla, ale tutaj na pewno będzie druga złotówka. Tylko młody pobiegł po szelki. Szelki mówiłem. No dobra. Także dawaj tą drugą złotówkę. Tutaj jest.
Gdzie?
No tutaj na tej górce, o. Ale musisz głębiej. Nie, to nie to. No. Czekaj, ja ci pokażę, czekaj. Albo weź pinpointer, no to sobie namierz, no. Na bank... Nie. <laughs> Dobra, mamy kapsel drugi. <laughs> Gdzie to jest? A, powiem wam, że scenę nagrywamy drugi raz. Bo już <laughs> wykopał 5 zł i ucieka, ucieka. Zabrał mi i ucieka. <laughs> Podzielę się z tobą. Ty kopałeś, ja szukam, dobra. To jest jeszcze tutaj, o. Nie wiem, gdzieś zniknął sygnał. Dobra.
Nic.
Tu. Tutaj, o. Jeszcze jest. O tutaj, dokładnie tu.
Nic.
Kurde. Musi być głębiej. Może być 2 złote. Jeszcze jest. Tutaj, Marcel, tu. Czekaj. No już blisko. O tak, no. Pewnie kapsel będzie, ale... Czekaj, ja ci powiem, czy to jest. No to gdzieś tu już jest, zobacz. O. Tu, o, tu. O tu, no. Dawaj. Tato pomoże. Bo może być głębiej coś. O tak, zobaczcie. Nie?
Cicho, coś jest. Co to jest? Ole zajechaniec.
Co to?
5 groszy, ty. Chcesz? <laughs> Dawaj. Zbieramy do kupy wszystko razem.
Czekaj.
No dobra. Tutaj o. Może być 5 zł. Ale źle chyba wziąłeś. Tu. Na środku kółka.
Tu?
Na środku kółka, no. No. Odejdź. No mój gust 5 zł będzie.
Nie.
Ale numer.
Ale strasznie.
Ale numer. Kurde. W takim tempie to my się szybko wzbogacimy. Jest 2 złote kolejne. <laughs> Tu powiem wam, może i warto było wychodzić ten wieczorem. Już mamy 7-8 zł mamy już, nie? O ten co robi z tym sitem. <laughs> Sito od Mariusza, produkcji Krzysia Śliczniaka, także jedziemy. O, może nasiąknie. No ale to musi dźwięk być jakiś, ty. Bliżej, bliżej tego, bliżej piasku. I machaj na boki. O tak. No. No dobra, może coś... O. No nie, dalej idziemy, dalej.
O!
Dobra, pokaż, gdzie to było. Ale machnij, <laughs> co ty? O, tutaj. Kurde. No niestety. O, ja już tu widzę, co się będzie. Trzymaj. <laughs> Mamy traktor. No dobra, idziemy dalej. <laughs> Trochę nam zeszło, tu jest 50 groszy, ale tu będzie jeszcze jedno chyba. Kurde. Wieczorem wychodzi chyba więcej. O. <laughs> Po co ci ten pinpointer? No to było tutaj już, no. O, tutaj. O, mówiłem?
Ile?
50.
50.
No, patrzcie, jest złotóweczka. Kurde, już mamy prawie dychę.
Wóz albo przewóz, piątka albo nie. No tele, tele. Nie ma, nie ma.
To ja by chciałem.
To wiesz, namierzaj. No, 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 ty tu jest gdzieś. No pisało gdzieś tu.
Wiem.
Po co ci ten?
Mam. No.
<laughs> No, kapsel. Także powiem wam, że mój syn już tam uciekł. O, nawet księżyc w dali widać. W oddali. Także druga sprawa, że zachodu nie było. Sami widzicie, że na wschód słońca to zawsze można liczyć, ale na zachód jednak nie. Bo to tak się skończyło, jak teraz widać. Ja sobie pochodziłem. Fajnie, że młody się zdecydował trochę chociaż wyjść, bo powiem wam, może załapię bakcyla. Tutaj wyszło nam razem 5, 7, 8, 9, prawie 10 zł. I nie chodziliśmy długo jakoś tam. Dosłownie chwilę chodziliśmy. Także tyle, nie? I jeszcze powiem wam, że kręciliśmy się tak po takim małym, małym obszarze, o tutaj, o. Tam najdalej do tej pomarańczowej łódki. No i tyle. Może z tego będzie jakiś tam krótki film. Jak to teraz kręcę, to już jak wy to oglądacie, to mnie już nie ma nad morzem na pewno. Bo ja już się po prostu żegnam w tym roku z Bałtykiem. Szkoda, bo było fajnie. Ale zatęskniłem też, powiem wam, za moimi ścierniskami. I zaraz ogień, ruszamy na pola. <laughs> Następny film już taki normalny, jak to moje wszystkie. Także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję i zapraszam was na następny film. Cześć.